Yo, yo, siema, siema, siema. Tym razem na Xboxie, bo potrzebuję kasy na zlocik jutro. Eee, solo kopiowanie, patrz, patrz, patrz. Ej, no ta nowa metoda jest, patrz, ale wam pokażę inną metodę, nową metodę. Ukryte opcje dawajmy wszystkie na pokaż, więc wyjdź pies na zewnątrz, potem wróć do bunkra, nie? Więc bunkier, baza potrzebna, pojazdy do stracenia, najlepiej to mieć je e, L G darmowe, czy jakie tam. Swobodne celowanie znajomego do tego y, teleportu albo y, buzzard lub pojazd z ulicy, który możemy używać, żeby pomieszczać się po mapie. Dobra, y, mam te mapki, wszystkie ikonki na, na mapie, nie? Szukam kogoś, żeby do niego dołączyć. Dołącz do gry, pierwszy komunikat dostaję. Potem co robię? Szukam jeszcze kogoś. Jak ten sam dostaję, to znaczy, że jeszcze raz kogoś będę szukał. Dopiero jak ten drugi dostanę, że chcę zmienić celowanie. Szukam dalej, kto gra, więc jak ten wyskoczy mi, czy chcę zmienić ustawienia celowania, to znaczy, że ten pierwszy człowiek, którego ja dołączałem, jest w trybie innym. I tego będę właśnie używał, tego gościa do właśnie teleportu. Ale i tak w tym glitchu potrzebujesz tutaj kogoś w, w innym trybie, więc możesz też wejść do niego na sesję, sprawdzić, na jakiej jest i sobie wrócić na sesję swoją i zmienić to na jaką ty chcesz, nie? Na jakie celowanie. <clears throat> Więc bunkier, M C O z przechowalnią, najlepiej E C do kopiowania, swobodne celowanie, sesja prywatna dla siebie, żeby nikt ci nie przeszkadzał, baza i w bazie najlepiej mieć darmowe Elegy lub tam jakieś, czy masz tam z kryminalisty te jakieś tam darmowe też jest dobrze, też możesz używać, ale nie pojazdy z ulicy, bo pojazd z ulicy ci da tylko wartość kopii milion. Oczywiście możesz kopiować jakiś super samochód, ale tylko raz go skopiuj, yy, oryginał sprzedaj i kopię sobie zostaw, ale polecam zawsze E C kopiować, bo te inne są prawie nic nie warte. Jak jeszcze nie byłeś pojazdem w M C O, to wjedź nim pierw do M C O. Ja tu mam jakiś pojazd, więc on się przesunie do bazy, bo ten zamówiłem z bazy.
Zapraszam na Discord, link w opisie. Elo, elo, siemandero. Oczywiście witam wszystkich nowym na nowych na kanale. Yo, yo, yo. Dobra, postawiamy pojazd. To może być tu, to może być tu po prawej, to może być tam dalej koło M C O. Mapa, interakcja. I teraz tepniemy się do bazy. Jak jesteś, masz bazę na zadupie, to zrób sobie jakąś akcję tam yy, zdobywania, czy jakieś tam, żebyś się mógł tepać jak najbliżej tej mapki, tej bazy, żeby nie używać tych niebieskich. Więc ten był pierwszy, którego yy, dołączałem, potem ten, no to przed chwilą wam tłumaczyłem. Teraz wiem, że on jest w innym trybie, więc pierwszy komunikat yy, dołącz, yy, potwierdzam, drugi anuluję. Wchodzimy do bazy. Na P S-ie to jest y, dwa razy dołączanie, dołączasz do znajomego albo na społeczność i ten. Potem jeszcze raz przycisk P S dwa razy szybko, jeszcze raz do niego dołączasz. Tak samo jak dwa razy ten sam komunikat dostajesz, to szukasz kogoś innego. Pierwszy nigdy nie akceptujesz, drugi zawsze anulujesz na P S-ie. Chyba zrobię z tego taki ukryty link, że jak ktoś by miał pytania o tym dołączaniu czy teleporcie, to tam dam linki, tam będzie wszystko wytłumaczone, bo non stop to tłumaczyć to też chujnia. Dobra, widzicie? Pojazdy do stracenia. Dawaj babo, dawaj, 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 dawaj. Pokażę wam przy tym y, tej babie i tego faceta, co tu tam siedzą za tym biurem, nie? Czy tam za tym deskiem. Nie ma tego y, początkowo kryminalisty, już on jest spaczowany. Spójrzcie, czy macie ten start było i strzałkę w prawo szybko, widzicie? Nie ma, nie ma, spaczowali. Bye bye. Ale ej, ludzie, automat Ekola, przecież to dalej działa, co was, kurde, no ej. Przecież wiecie, że to jak tam to nie działa, idziecie na dół, sprawdzimy, czy to działa, ej ludzie. Działa, działa, działa. Spójrzcie, strzałkę w prawo, tutaj zwolniłem ekran. Idziemy na opcję start, o, mapa, interakcja, jak najdalej, żeby postać widzieć, postać nie. I teraz jak postać całkiem głowę da do tyłu, na ostatni ten całkiem, tak całkiem do tyłu da, to wtedy odpalamy tą akcję. Raz, dwa, teraz! I potwierdzamy. I voila, ładowanie na dolnym prawym rogu. Jak się załaduje w tą akcję, to co zrób? Nie wyjdź z niej, nie wychodź z niej, po prostu dołącz do znajomego, potwierdź, anuluj drugi komunikat i wtedy wróć znowu do bazy, bo jak wyjdziesz z niej tak normalnie, to musisz całkiem od nowa z powrotem do bunkra i przestawiać auto. Teraz nie, musi, nie musiałbyś tego robić, po prostu z powrotem do bazy.
Pojazdy z ulicy, tak jak mówiłem, nie używaj. Nie używaj pojazdów z ulicy. Limit sprzedaży jest Tip and Tricks, yy, playlista, zobaczcie sobie. Dobra, dołączamy teraz do znajomego. Jak pierwszy komunikat tam się pojawi, trzymamy gaz do ostatniego komunikatu, jak go dopiero potwierdzimy, więc dołączamy do znajomego. Trzymam gaz, potwierdzam pierwszy, anuluję drugi, potwierdzam trzeci, teraz puszczam gaz. Yy, niektóre bazy wywala, niektóre nie. Tutaj mnie wywali, ale bez problemu. Jak cię nie wywali z bazy, teleporta, teraz e, mapa, teleport do, ba, do biura, e, do biura, do bunkra. Jak ci wywali, to oczywiście tutaj jesteśmy gdzieś na zadupie, to też oczywiście do bunkra i tam kontynuujemy glitch dalej. Więc najlepiej zrobić swoje takie mapki zdobywania jak najbliżej swoich tych bunkra czy tam bazy. Teleporcik. Potwierdzamy pierwszy, anulujemy drugi. Już, bo już wiem, że on jest na tym innym trybie, nie? I mam nadzieję, że on nie będzie tego zmieniał. I to jest właśnie Xbox. No, na P S-ie zawsze dołączam dwa razy. Nigdy nie potwierdzam pierwszego. Autko stoi, widzicie? Wchodzę do M C O. Ja zawsze wchodzę. Nie musisz wchodzić, ale mi to zawsze tak było, że jak nie wejdę i wjechałem od razu pojazdem, to mi ten pojazd znikał. Oczywiście jak ci zniknie, wyjdź na zewnątrz, interakcja, duże pojazdy, M C O i wezwij swojego pojazdu od nowa. Ja bym polecał zmień sesję, bo na tej sesji może już ci się kopiowanie nie uda, nie? Ale pojazd nie stracisz, bo po prostu zniknie, następnej sesji on znowu będzie. W sumie na tej samej jak go wezwać znowu, nie? Wchodzę do pojazdu, jak wejdę w pojazd, to tablica mi się zmieni na ten, co miał Elegy darmowe. Nie na ten. Kobieto, kobieto. Teraz by się tablica zmieniła, ale u mnie to nie widać, bo mam tam te bomby. Strzałkę w prawo, potwierdzam komunikat, cyk. Oryginał do bazy, kopia w M C O. Chcesz od nowa, lecisz, wyjeżdżasz, robisz to samo w kółeczko. Więc ja lecę dalej kopiować, bo potrzebuję kasy na zlot. Trzymajcie się, siemandero, yo!